Nazywa się. No dobra, no to lecimy. Ja witajcie, z tej strony YOUNGMICHAŁ, witam was w kolejnym odcinku z gry LEGO Marvel Super Heroes. Tak ludzie, w dzisiejszym odcinku, tak jak obiecywałem, będziemy <laughs> dobra, sorry. Nie będziemy eksplorować dzisiaj Manhattanu, tylko dzisiaj się zajmiemy robieniem... Jezu, ale mam mało FPS-ów. Dzisiaj się zajmiemy robieniem wszystkich misji fabularnych na 100%. Więc tak myślę, że w dzisiejszym odcinku wykonam sobie tak z dwie misje, po prostu fabularne. <clears throat> Na 100% oczywiście. No i zaczynamy sobie, widzowie, bez przedłużania. Lecimy sobie na stację Piach Central. No i cóż, wracamy się do pierwszego odcinka. Tak w sumie. A oczywiście jest cutscenka, ale czy da się ją pominąć? No chyba nie da się jej pominąć właśnie. Jedno z najbardziej rozpoznawalnych miejsc w Nowym Jorku, otwarte w Aha, dobra, już to pewnie czytałem w pierwszym odcinku, nie pamiętam już. Bo to już jest 40 chyba odcinek z LEGO Marvel, albo 40 chyba 6, 7, chyba coś takiego. A jak się pomyliłem, to gdzieś będzie tutaj na ekranie napisane, gdzieś tu, tam, tu. Nie wiem, ale mogę tą cutscenkę pominąć? Mogę. No dobra widzowie, no to zaczynamy grę. Jesteśmy w pierwszym poziomie i mamy tryb swobodnej gry, więc włączymy sobie od razu dodatki. Nie będziemy mieli od razu, no nie chcę kodów, od razu wyznawcę. A, dobra. I co, została nam tylko jedna misja Deadpoola, więc sobie ją pewnie wykonamy niedługo. Tak o. O, jest prawdziwy wyznawca. <clears throat> 76 tysięcy. Tak teraz to rozwalę? To ile będę miał? Ja pierdzielę, dobra. Widzę pierwszy mini zestaw w ogóle. I tutaj będzie chyba nam potrzebny Thor. Z tego co pamiętam. Albo nie Thor? Łe, co ty robisz? Dobra. Muszę ogarnąć, jak to się steruje, bo widzowie, dawno nie grałem w LEGO Marvel, mimo to, że filmy są prawie codziennie, bo ja mam filmy porobione na zapas. Więc trochę dawno nie grałem w LEGO Marvel, z jakiś, nie wiem, tydzień. Dlatego nie umiem czasami się odnaleźć w tej grze, ale mam pierwszego minikita. Pierwszego z 10, więc w tej misji będziemy musieli zdobyć 10 mini zestawów, wyznawcy, ale już mamy, i Stana Lee. Żeby ukończyć grę na 100% oczywiście. Tu jest oczywiście coś... <laughs> Oczywiście. Tu jest coś dla Thora. Więc sobie już to zrobimy. I myślę, że tak z dwie misje na odcinek. I odcinki będą tak trwać teraz ze 40 może minut. Zobaczę jak wyjdzie z tym nagrywaniem. <clears throat> Bo do końca to ja nie wiem jeszcze. Ale no, oczywiście musiałby się przydać Spider-Man. Ale jeszcze nie wiem. Zobaczymy, jak będzie w dzisiejszym odcinku. Nie wiem, czy to będę długo robić, ale mamy kolejny mini zestaw. Więc to jest już plusik. Dobra, żeby zdobyć tamte pozostałe mini zestawy, to musimy coś tutaj... A, tutaj coś jeszcze jest. To rozbijemy sobie i co mini zestaw będzie? No, opuśćcie.
Jeden z trzech. No dobra, no to <clears throat> kolejny szukamy. W ogóle ile tu jest monet? Jezus Maria. Tam jest kolejny, to musimy chyba tutaj to zrobić. Czekaj, bo ja muszę Iron Manem podlecieć. No i co? No i jest ogólnie 15 misji w całej grze, więc tak z może... No może nie 5, ale może tak z 10 odcinków będzie z właśnie robienia tych misji na 100%. Żeby też był, wiecie, content i żeby było fajnie nagrywając te filmy. No dobra, no i pewnie jak skończę robić tę misję fabularną na 100%, to zajmę się jeszcze tym Manhattanem, bo tam jeszcze mamy tyle klocków do zdobycia, ale to tyle klocków do zdobycia. Nie musiałem oczywiście zginąć, no. Dobra. <clears throat> Mamy kolejne. Jedno z trzech. Dwa z trzech. To chyba będzie kolejne, czy nie będzie? O, tu jest kolejne, no to mamy mini zestaw. I co my musimy teraz coś zrobić, bo tu coś jest zaznaczone. Z tego co pamiętam, to tutaj będzie chyba potrzebny Wolverine? Czy ja dobrze pamiętam, czy coś pierdzielę głupoty? Dobra, to jeszcze nabiję monety, bo czemu nie? Dobra, dla Wolverina. A jest coś dla Wolverina. No to kopiemy to. Jezu, jak to dziwnie brzmi. Kopiemy, po prostu kopiemy. Oj, mamy tego. Od pizzy. Autko. Się motorek. No jest ten mini zestaw, czy nie ma go? Aha, bo ja muszę nim przejechać tą drogę. O kurde. To jak ja mam to obejść? A tak? Dobra. Jest mini zestaw? Jest mini zestaw. No dobra, to chyba będzie wszystko jak na razie, jeśli chodzi o tą miejscówkę. Bo nic tutaj chyba więcej zaznaczone nie ma. Nie no, nie ma. No to lecimy dalej. Lecimy do walki z tym Abominatorem. Oczywiście coś dla Hulka. No, proszę, ułóż to. No, debilu. O, dobra, dzięki. <clears throat> Czekajcie, tylko sprawdzę. Poczekajcie, ZW, sprawdzę, czy się nagrywa film. Dobra, nagrywa się. Jelo. Jelo, jelo, jelo. Dobra, jestem już. Sprawdziłem, czy się nagrywa film. I nagrywa się już 5 minut, więc jest wszystko ok. Już pewnie 6 minut. Jakby to widzicie. Ale nie wiem. <laughs> Nie wiem. Dobra. Bo nie mam napisane tutaj nigdzie, ile minut już trwa film, więc muszę altabować grę. Ej, dobra, ja go pokonam. C, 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 F, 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 F.
Kurde, on mnie ciśnie. Nie no, dobra. Pokonam go na luzie. <coughs> Hulk zły. Dobra. A mogę pomniejszą cutscenkę? Dobra. Jest, ale mi FPS-y spadają. Nie wiem czemu, ale czasami mam z 400 FPS-ów na 300. O, teraz mam 180. O, jak dobrze pamiętam, tutaj będzie Stan Lee. Bo grałem już kiedyś tą grę. Pewnie wiecie, bo już to mówię przez 40 odcinków. Więc tutaj będzie Stan Lee. No i mamy Stana Lee'ego w opałach. Już chyba 36 lub któregoś. 37 chyba już. Dobra. I jest jeszcze mini zestaw. Elegancko. Mamy mini zestaw. Tak właśnie teraz się przyda właśnie ten wykrywacz mini zestawów. Bo teraz jest łatwiej w ogóle zdobywać te wszystkie klocuszki. <laughs> Klocuszki, ja pierdolę. Dobra. Będzie potrzebny Hulk. Nie, na spokojnie mi się wydaje, że zrobimy dwie misje dzisiaj. Tak jak zawsze robiliśmy, że były dwie misje. Że po prostu była jedna misja na odcinek. Tak było właśnie w trybie fabularnym. Wygląda na to, że peron wjeżdża niezapowiedziany pociąg. <laughs> Dobra, widzowie, ja idę na chwilę ze dwóch. Widzimy się za chwilę.
No nic, tylko psinam się z tej strony. Aha, dobra, to sorry.
O! Dobra, jestem. Halo, halo. Działa mikrofon, dobra. Lecimy, widzowie, dalej. Halo. Dobra, słychać mnie już na pewno. Lecimy dalej. Pokonujemy sobie tutaj tych wrogów. Czyli taki jeden Hulk Smash to jest właśnie trzech wrogów pokonuje tym. Hulk Smash! Albo i nawet czasami dwóch. Ale ile my mony zdobywamy na tym, Jezus Maria. <clears throat> Bo się combo robi. I tak to zostaje właśnie bardzo dużo monet. O kurde. Tam już widziałem coś dla Ironmana i tam coś też dla Ironmana. Coś dla ludzkiej pochodni. Więc sobie zaraz tutaj zrobimy. Tutaj coś jest dla właśnie pana Spidermana.
Aha. A to ci. Jazda. Dobra. Wypierdzielać. Głupie szmaciury. To będzie nam Sandman potrzebny. Dobra. Dobra, sorry, odkleił mnie trochę. Mamy kolejny mini zestaw. Jest to mini zestaw? Jest mini zestaw. Więc sobie go właśnie <laughs> zabierzemy normalnie. Wow. Zbierzemy sobie go po prostu. Dalej, dalej. Szósty mini zestaw. Tak lecimy. Szósty. Mamy Stanali, mamy to. Więc jeszcze nam zostaje tylko do zdobycia 4 mini zestawy. No i będzie fajrancik, no. Będzie pierwsza misja ukończona już. I coś tak myślę, że się wyrobia z tą drugą misją, no. Druga misja jest trochę dłuższa na pewno, bo to jest krótka misja. Jeśli dobrze pamiętam, to mój pierwszy odcinek z LEGO Marvel Super Heroes trwał jakieś, no, niecałe 30 minut. W sensie 30 minut. 24 minuty. Chyba tak było właśnie. 24 minuty. To z tej miejscówki chyba nam zostały tylko jeszcze dwa minikity. Myślę, że się wyrobimy jakoś. Na pewno się wyrobimy. Ludzka pochodnia. Wow. Dobra. Wow, dobra. Co to jest za gówno? Aha, to nic nie dało nam. Okej, no to teraz Wolverine. W ogóle ja nie wiem, czy mam na niego mówić Wolverine czy Wolverine. Bo ja zawsze na niego mówię Wolverine. Jestem tak przyzwyczajony, bo tak zawsze mówiłem, ale coś mi się wydaje, że to jest Wolverine. Chociaż nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Tu coś jeszcze jest? Widzowie, to chyba wszystko, jeśli chodzi o tą miejscówkę. Tylko jeszcze się tak rozglądnę. No, na pewno tutaj nic nie ma? Coś mi się wydaje, że tutaj jeszcze coś jest. Nie no, ale nic nie będzie, bo już nic nie pokazuje. Dobra, no to lecimy dalej. Ty kurwczaku. Thor. I lecimy. No, co? Thor tego nie może zrobić, serio? Dobra, stwór. Ty jesteś stwór, ty musisz to zrobić. Jest.
Dobra, jestem. A już. Dobra, pomijamy tą cutscenkę. Sorry, przez chwilę nie było mnie słychać, ale no coś tam mi ktoś przeszkadzał w nagrywaniu. Lecimy widzowie dalej. <clears throat> 1 na 5. Oj, tu jest coś pewnie. Dla Jean. No dalej, no opadaj ty kurwo. Przepraszam. <laughs> Ale fajnie. Dobra, jest mini zestaw. Jest kolejny mini zestaw. I lecimy dalej. Dobra, jestem znowu. Sorry, że tak w ogóle przerywam, ale no kurde. Ała. Coś mi przeszkadza w nagrywaniu, ale już teraz wracam i teraz już powinno być ok. Wow, dobra. 2 z 5 i nie wiem, czy dzisiaj zrobimy te dwie misje. Chyba jednak jedną zrobimy. Ale obiecuję, że w następnym odcinku zrobimy aż 3 te misje. Ja się oczywiście wyrobię, co nie? Żeby też nie było. Dobra. Szybko, bo ja nie mam czasu. W sumie. <laughs> Więc na szybko musimy robić. Dobra, Spider-Man.
Spider sense again. What is it?
Dobrze, wziąłem Spider-Mana. Chciałem Wolverina wziąć. Bo był bliżej, ale naprawdę. <clears throat>
My spider sense again.
Dobra.
What is it?
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ojej, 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 dobra. C, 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 C. Taki właśnie mini odcinek wyjdzie, bo już chyba nie zrobię drugiej misji, bo ktoś mi przeszkadzał w nagrywaniu i zaraz będę musiał kończyć, widzowie. Ale na szczęście nie zostało nam wiele do zrobienia, więc ten odcinek będzie taki malutki, ale obiecuję, że w następnym odcinku będą te 3 misje zrobione. Obiecuję. Jeśli oczywiście się wyrobię. <laughs> Albo dwie, albo trzy misje będą. Będzie Arena Times Square, no debilu jebany. Przepraszam. Arena Times Square i Zakamarki Świata Nauki. Jeśli dobrze pamiętam.
Spidey sense. Is something close by?
Dobra, teraz Spidey. To chodź Spidey.
Dobra, i tu już będą pewnie te wszystkie mini zestawy.
Seems like I've got my hands full with you.
Dobra, sorry. Dobra, mogę to pominąć, no kurde, no za długo to trwa. 5 sekund, co prawda, ale <laughs> ja nie mam czasu. Ile mamy mini zestawów? Mamy 8 mini zestawów. Dobra. 3 z 5. Dobra, mogę tutaj... Oczywiście, że nie mogę. 4 z 5. I już tutaj będę miał... Czekajcie, bo... A dobra, myślałem, że coś odjebałem. No jest mini zestaw i teraz tutaj będzie chyba nam potrzebny Iceman, z tego co pamiętam. Chociaż nie pamiętam dokładnie. <laughs> Pamiętam, nie pamiętam. No w sensie... Nie pamiętam tak dokładnie właśnie. No i będzie Iceman potrzebny. Wow, dobra. I wow, zjeżdżalnia. Ale fajna, dobra. I tym chyba sobie zdobędziemy ostatni minikit. Dawaj, wchodzimy. Elo! Dobra, mamy 10. mini zestaw, więc mamy widzowie wszystko. Mamy widzowie wszystko. Ja pierdzielę, dobra. 300 milionów monet. I nie wiem, czy sobie zakończymy na ten odcinek. Nie wiem, czy on jest krótki, czy nie. Pewnie z 15 minut będzie w montażu, chociaż nie wiem. <laughs> Chociaż nie wiem. <clears throat> Co? I co, i co, i co? Mamy wyznawcę. I co jeszcze tutaj będziemy mieli? Oczywiście mini zestawy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I odblokowaliśmy taką, jak to się nazywa? Komiks. Komiks, który sobie zobaczymy, jak zakończymy wszystkie misje i stanęli. Ile mamy klocków? 189 klocków. Uff, dobra, wracamy do Nowego Jorku. No i zobaczymy, ile mamy procent gry, widzowie. Na razie się zapisuje gra. 73% gry. Widzowie, jest naprawdę bardzo dobrze. I już pewnie nie wykonamy sobie żadnego zadanka, bo już powinienem kończyć ten odcinek, a ja jeszcze coś pierdzielę. Dobra, widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku i co? Elo, żegnam was mój Iron Man i moje 189 klocków i 35 stanowli. Uff. Nara.